All right, gentlemen, I want you to repeat after me, just how I do it. Ready? Your turn. Very good. Go ahead. Good golly.
Siemaneczko, cześć i czołem! E, witam na moim kanale, trzeci odcinek Sky, sezon migracja. Ja już w innym stroju ubrałam sobie taką maskę z różkami z poprzednich e, sezonów jako Ultimate Gift. E, tak wiecie, żeby trochę być tak właśnie rogowo, e, kro, krowio trochę, tak? E, trochę jak nasze te stworonka. E, pelerynka nie jest z tego sezonu, natomiast z tego sezonu mam oczywiście spodenki, e, które mi się chyba do tej pory po, takie o, podobają jak najbardziej. E, więc takie trochę, że po prostu o, ja lubię mieszać outfity, lubię mieszać dodatki, które nie są sezon se, z tego samego sezonu. E, szczerze mówiąc, do tych e, spodenek wiedziałam, chciała, chciałam inną pelerynkę niż ta, która jest przypisana duchowi po prostu. E, więc po prostu chciałam coś innego stworzyć. Ja zawsze lubię po prostu przemieszać tej temki nie tak, jak je nosi duch. Bo umówmy się, to by było nudne, jakbyśmy nosili to, co jest na manekinie i nie mieszali tego po swojemu. Po co, po, po co w ogóle się tak bawić? Bo tutaj do tych spodenek powi-, e, teoretycznie mam tą pelerynkę, czyli teoretycznie do tych spodenek, ale ona pasuje, w sensie wygląda, jakby miała być do tych spodenek. A ja bardziej bym chciała chyba ją sp-, te spodenki zmaczować z tą pelerynką tutejszą, tą, tą, tą. E, więc, mm, wiecie, tak sezonowo, więc jeszcze muszę trochę obkupić się u tych duchów, e, żeby wam e, przemieszać, że tak powiem, te różne, e, ja tu mówię, ciuchy manekinowe, ciuchy jakby zestawy pomiędzy sobą, e, żeby je tak ładnie zrobić. Może sobie z tego nawet zrobię miniaturkę. Tak ładnie to wyglądało. Tak, ja dalej jestem jakby, oczywiście tak jak e, powiedziałam na koniec tamtego odcinka, e, w drugiej części e, oka-, ja jestem spóźniona i u-, okazuje się, że mogę nagrać aż dwa odcinki tego samego dnia, więc ja je nagrywam tuż od razu po sobie, więc tak jak e, widzicie, mam jeszcze dalej niepozbierane wszystkie skrzydła, które były, można było pozbierać. I sobie tak, wiecie, je zbieram przy, podczas robienia dziennych i, i różnych e, zadanek. Więc teraz, że tak powiem, idziemy w trójkę. Jestem ciekawa, czy to nam będzie odblokowane. E, wygląda trochę tak, jakbyśmy mieli jakby...
Bo to nie są chyba co dwa tygodnie, chyba tylko to są zadania co tydzień i będzie ich tak trochę więcej, tak mi się wydaje. Znowu będziemy rozkładać te... Nie, to jest po prostu ten... Bo wy... tamtym razem rozkładaliśmy te y, kręcące się kolce, nawigatory, wieżyczki, jakkolwiek się to nazywa w Skyu, nie mam pojęcia. Nie pamiętam, jak było w pierwszym odcinku, e, co tam się robiło. Migration Bells, proszę bardzo, okej. Okay. E, I powtarzamy w sumie to, co było w tamtym odcinku. Przepraszam, że jestem śpiąca, że ziewam troszeczkę. Ale y, jestem po nocce i różnie dzisiaj to, ten mój sen y, się udawał. Be, to gdzie mam tego? Ty czekaj, gdzie mam tego dzwona? Tu mam, a tu mam tego dzwona. Czy teoretycznie co, mam go tu położyć? Tak, mam go po prostu odpalić wieżyczki z tego, co ja widzę. Tak, po prostu mam odpalić wieżyczki. A tutaj, okej, tutaj trzeba, y, tu trzeba położyć wieżyczkę i tamte odpalić. I chyba będzie git w takim wypadku. To miejsce jest bardzo fajne w ogóle do robienia zdjęć. O! Tamtym razem nie słyszałam tego dźwięku w ogóle. To jakieś nowe takie, to dzyń. Ale też zwracałam uwagę w tamtym razem, że jakaś taka... To jest in, y, muzyka nam w tle gra troszeczkę inna niż jest ta tutaj standardowo na a, Daylight Prairie. E, jest taka bardziej łąkowo-faunowa Ghibli style. E, nie wiem, ile wy z tej muzyczki będziecie też słyszeć, bo, e, bo walcz, walczę cały czas bardzo mocno, żeby jakoś tak ładnie, dobrze zoptymalizować ten dźwięk w stosunku do tego, żeby to było dobrze słyszalne i w stosunku do tego, jak ja mówię. No Sky'a powiem wam, że mam dość wysoko podkręconego, ale ja po prostu jak sobie robię, wiecie, taki pierwszy filmik yy, odsłuch testowy, to mam takie, że strasznie cicho jest ten Sky. A w Skyu mimo wszystko nie ma dialogów, więc nie ma tego problemu, że coś mnie zagłuszy, oprócz teoretycznie muzyki, nie? Więc yy, ze Skyem bardzo mocno na ten temat walczę. Zobaczymy, jak ta walka będzie się przebiegać. Mm, no to się wydarzyło generalnie to, co się dzieje zawsze przy odpaleniu tych wieżyczek na Daylightie, czyli po prostu pojawiły się te duże, e, pojawiły się te duże manty.
E, trasa była inteligentna, czyli kończymy zaraz przy, e, przy, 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 przy tym. E, te sobie wstały. One są cute-taśne. Jestem ciekawa, czy będzie... No bo... E, the boat is ready. W tym. E, w Embersach na sam koniec... O! A to mnie tam kieruje? Ja nie powinnam... Tutaj do góry powinnam lecieć, patrzcie. Coś odpierdzieliłam. W drugą stronę powinnam lecieć, czekajcie. Eee, bo w Embersach można wrócić do tej przestrzeni. Gdzie ja mam lecieć? I have no idea, gdzie ja mam lecieć. Bo to leci tam. Pewnie tam, nie? Czy nie? Pa- o nie, tu do góry, patrzcie. Trzeba takie kółka robić było. No to ja, że tak powiem, mam swoją wersję tego. Dobra, to spróbujmy jakoś tak się jeszcze wbić w ten, w ten nurt. Gdzie mi się tak kojarzy, że takie w nurt się wbijaliśmy? Z Nemo mi się to kojarzy, że on tam też płynął, nie płynął. Okej. Problem jest taki, że skończyły mi się skrzydła. Potrzebuję naładunku. Help me. O. Okej. Powiedzmy, że się prawie w to wbiłam. Nie, nie wbiłam się w to, bo mnie ptaszki nie ładują. Oj, oj, oj. One się tu teraz kręcić. O! Manta mnie naładuje. Ma, o mój Boże, kocham manty. Dobra, i teraz się potrzebuję wbić w te ptaki. Tutaj gdzieś. O! O! We got this. Udało się. Tak, tak. Nice, dobra. Tylko strasznie mało tych, nie nadążają troszeczkę te jelonki za nami. E, podejrzewam, że fabuła troszeczkę nie może być taka, że my tak se tobie tylko tutaj... Oj. Zrobiłam fikołka. Ja bym chciała tak. E, że fabuła po prostu nam po prostu każe lecieć z miejsca do miejsca, ponieważ no nie, nie, nie obwiniałabym e, twórców Sky'a aż o takie lenistwo, jeśli tak to mogę nazwać. Em, Tu sobie, wiecie, tak robię też przy okazji jakieś takie kadry, które się nadają na miniaturki. A, ale to tak średnio mi gra <laughs> pozwala. Mm. I straciłam wątek. Straciłam wątek, co mówiłam, zanim się zorientowałam, że źle latam. No już trudno, przepadło. Już się nie dowiecie, niestety. Tak, no ale skończyliśmy w lesie, który jest w ogóle czerwony, bo pewnie szarcy gdzieś spadły. Mm. A, wiem co mówiłam, że do Embersów można sobie wrócić tam do tej przestrzeni e, po prostu i e, tam można jakby tą mancioszkę wziąć z zagrody i jakby ona za, za nami podąża i się po prostu da robić, że tak powiem, rzeczy, więc jestem ciekawa, czy tu będzie tak z tymi, że na przykład y, można będzie, e, można by było pewnie za premium pieniądze, <laughs> mm, ale na przykład, żeby coś takiego za nami podążało, jako zwierzątko po prostu. Okej. Patrzcie, mamy w ogóle czwartą część. Y, Dużo części tutaj mamy. Y, Spoko, podoba mi się to, bo nie będę musia-, musiała myśleć, co w środę <laughs> trzeba nagrywać. E, na razie mi to będzie troszeczkę za... E, nie chcę mówić, że zabijało, ale, e, będzie tak usatysfakcjonowało. Mm. W związku z tym, że wiecie, że, e, mogę coś na zapas nagrać, no nie, no bo jakby w-, dokło-, dosłownie teraz będę, mam cztery odcinki na zapas już wtedy nagrane. Znaczy na zapas. <laughs> Mam nag-, mam nagra-, mam po prostu nagrane, no nie? Więc tak, te odcinki z, widać ewidentnie są około dziesięciominutowe. Sky zwykle, jeśli no nie jest to pierwszy odcinek, który nas wprowadza w cały sezon, w którym się po prostu zapoznajemy, te odcinki zwykle tak wyglądały. Yy, od właśnie takich dziesięciu do piętnastu minut. No my się tym dosłownie trzymamy. Yy, są to krótkie odcinki. Yy, no i cóż mogę powiedzieć. Yy, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!